Była to jedna z tych wiosennych niedziel, kiedy świat wydaje się zatrzymany w miejscu, cisza między dźwiękami łyżeczek w filiżankach a słońcem, które wlewało się przez okna w kuchni moich rodziców. Piekarnik już ostygł, a resztki szarlotki wciąż paćniały cynamonem i domem. Przy stole siedzieliśmy we czwórkę, ja, moi rodzice i moja siostra, Aniela, z jej nowym mężem, Łukaszem. Z pozoru było miło. Uprzejme uśmiechy, rozmowy o pogodzie, kilka wspomnień z dzieciństwa, które pojawiały się jak kurz na meblach, nieproszony, ale znajomy. A jednak czułam, że coś jest nie tak. Ten posiłek miał cel. Czekałam tylko, aż ktoś wypowie to, co wisiało w powietrzu od samego początku. To mój ojciec, Henryk, jak zwykle, przejął inicjatywę. Otarł usta serwetką, spojrzał mi w oczy i powiedział. Jagoda, pomyśleliśmy z mamą o jednej sprawie. Coś, co może być dobre dla wszystkich. W jego głosie wybrzmiewała pozorna troska. Wiedziałam, że cokolwiek powie, będzie miało ton propozycji, choć w rzeczywistości będzie to oczekiwanie, plan już ułożony, z miejscem, które ja miałam wypełnić bez pytania. Chodzi o dom w Zakopanem. Słowa uderzyły mnie z siłą lodowatej wody. Niewiele osób wiedziało o tym domu. Nie był luksusowy, nie był wielki, ale był mój. Zbudowany nie z pieniędzy, ale z czasu, cierpliwości i marzeń, które sobie obiecałam zrealizować jeszcze zanim skończę 40. Nigdy w nim nie mieszkałam na stałe. Był moim azyłem, miejscem wyciszenia. Oddechem. Aniela i Łukasz mają trudności z wynajmem. Ceny są teraz nie do pomyślenia, a oni dopiero zaczynają życie we dwoje, kontynuował ojciec, jakby mówił o oczywistej sprawie. A twój dom w Zakopanem przecież stoi pusty. Pomyśleliśmy, że mogliby się tam wprowadzić, chociażby na jakiś czas. Ty masz swoje życie tutaj, wszystko ułożone. Spojrzałam na Anielę. Unikała mojego wzroku, ale jej lekki uśmiech zdradzał wszystko. Wiedziała. Może nawet była inicjatorką tej rozmowy. Oczywiście, dom wciąż będzie twój, dodała matka, Wanda, z tym jej łagodnym tonem, który zazwyczaj poprzedzał coś niewygodnego. Oni tylko go wykorzystają. Żeby zacząć. Przecież jesteście rodziną. To właśnie te słowa, przecież jesteście rodziną, zabolały najbardziej. Ile razy w tej rodzinie oczekiwano ode mnie więcej? Ile razy miałam być tą, która się dostosuje? Która odpuści? Która zrobi miejsce? Milczałam. Powietrze w pomieszczeniu zgęstniało. Nie mówimy o sprzedaży, ani o żadnej umowie, dodał ojciec. Po prostu przysługę. Ciepły gest. Ty i tak rzadko tam jeździsz. To zdanie rozbrzmiało we mnie jeszcze długo po tej rozmowie.
Rzadko tam jeździsz. Jakby to, że nie mieszkam w nim na co dzień, pozbawiało mnie prawa do decydowania. Jakby wartość rzeczy mierzono częstotliwością jej użycia, a nie tym, co dla mnie znaczyła. Dom w Zakopanem był dla mnie czymś więcej niż tylko drewnianą konstrukcją z kominkiem i widokiem na las. Był symbolem mojej niezależności. Zbudowałam go nie po to, by go oddać. Ani teraz, ani nigdy. Siedząc przy stole, czułam, jak w środku rośnie coś gorącego i niewygodnego. Ale nie wybuchłam. Nie krzyczałam. Wstałam i spokojnie powiedziałam. Muszę pomyśleć. Uśmiechnęłam się grzecznie. Podziękowałam za obiad. Pożegnałam się. I wyszłam, zostawiając ich z ich planem i przekonaniem, że być może się zgodzi. Tego wieczoru, wracając do swojego mieszkania w Warszawie, długo patrzyłam na pusty ekran telefonu. Zero wiadomości. Zero pytań o to, co ja czuję. Bo nikt nie pytał. Nigdy. Tym razem jednak nie planowałam milczeć. A kiedy 3 dni później wróciłam do domu moich rodziców z białą kopertą w torebce, nikt nie spodziewał się, że zamiast zgody przyniosę ciszę, której nie da się odwrócić. Co dokładnie im powiedziałam? I dlaczego po tamtym dniu nic już nigdy nie było takie samo? Nie spałam tej nocy. Przewracałam się w łóżku, słysząc w głowie każde słowo, które padło przy stole. Te zdania były proste, wypowiedziane tonem uprzejmym, ale ich treść nie dawała mi spokoju. To tylko dom. Ty już masz wszystko. Oni dopiero zaczynają. Tak, ja już mam wszystko. Ale co to wszystko znaczyło w ich oczach? Mieszkanie w Warszawie, którego raty hipoteczne spłacam od 8 lat. Praca w dziale administracyjnym, której nikt w rodzinie nie traktuje poważnie. Samotność, którą nazywają wolnością. I dom w Zakopanem, do którego uciekam, kiedy życie staje się zbyt głośne. Zastanawiałam się, dlaczego tak łatwo przyszło im uznać, że ja mogę oddać coś swojego bez walki, bez pytania, bez prawa do sprzeciwu. Odpowiedź przyszła szybciej, niż sądziłam. Pochodziła z przeszłości, z rzeczy niewypowiedzianych, z lat dzieciństwa, kiedy każde z nas otrzymało inną rolę i inną wartość. Aniela zawsze była tą kruchą. Tą, którą należało chronić. Kiedy miała gorączkę, świat stawał w miejscu. Kiedy płakała, wszyscy milkli. Miała alergię na orzechy, więc w domu przestano kupować ciastka z orzechami, nawet gdy ja je uwielbiałam. Ja byłam starsza o 4 lata. I cicha. Posłuszna. Oczekiwano ode mnie rozsądku, kompromisów, ustępstw. Bądź wyrozumiała, ona jest młodsza. Zrób miejsce.
Ustąp jej. Ty już powinnaś wiedzieć lepiej. I tak się nauczyłam ustępować bez krzyku. Przechodziłam niezauważona. Kiedy przynosiłam dobre oceny, kiwali głowami. Kiedy Aniela zdała egzamin wstępny do prywatnej uczelni, którą opłacili rodzice, były kwiaty, tort, zdjęcia. To nie była nienawiść. To było coś gorszego, systemowe pomijanie. Bez złych intencji. Bez przemocy. Tylko cisza. Dom w Zakopanem był dla mnie wyrazem tej ciszy. Nie krzyczałam o niego. Nie publikowałam zdjęć. Nie zapraszałam nikogo z rodziny. Był moim terytorium. Nie jako wyraz buntu, ale jako jedyna przestrzeń, w której wszystko było moje: decyzje, błędy, kolory ścian. Tam nikt mnie nie oceniał. Nikt nie porównywał do Anieli. Budowałam go długo. Po kawałku. Nie było w tym wielkich dramatów. Tylko cierpliwość, jaką rzadko kto we mnie dostrzegał. Pamiętam dzień, w którym zawiesiłam pierwszą firankę. Stałam sama w środku pustego jeszcze salonu i pomyślałam. Tu nie będę się tłumaczyć z niczego. Kropka. Mój ojciec, Henryk, przez lata powtarzał, że wszystko powinno być sprawiedliwe. Ale jego definicja sprawiedliwości była elastyczna. Jagoda, ty już zarabiasz, możesz pomóc. Jagoda, Aniela się zagubiła, może ją u siebie przenocujesz. Jagoda, daj jej ten pokój, przecież to tylko na chwilę. Zawsze coś. Zawsze ode mnie. Nigdy w drugą stronę. Często czułam się jak filar, który trzyma konstrukcję domu rodzinnego, ale którego nikt nie widzi, aż nie zacznie pękać. Moja matka, Wanda, nigdy nie była zła. Ale była bierna. Patrzyła w drugą stronę. Usprawiedliwiała wszystko miłością. Gdy raz powiedziałam, że czuję się pomijana, odpowiedziała. Przecież ciebie nie trzeba pilnować. Ty sobie radzisz. Radzenie sobie stało się moim przekleństwem. Gdy 3 dni po tym obiedzie zaprosili mnie do swojego mieszkania, czułam, że wszystko zostało już za mnie ustalone. Siedzieli przy stole jak rada rodzinna. Łukasz był tam również. Nawet nie udawali zaskoczenia. Na stole leżała mapa Zakopanego, notatki o możliwym remoncie. Jakby dom był już ich. Tym razem nie miałam zamiaru milczeć. Z torebki wyjęłam białą kopertę i położyłam ją przed ojcem. Nie zawierała dokumentów prawnych. Ani listu pełnego emocji. W środku była jedna strona papieru, a na niej wydrukowane zdjęcie mojego domu, zrobione przeze mnie, w mglisty poranek. Pod spodem, moim pismem. Ten dom nie stoi pusty. On czeka. I nie czeka na was. Cisza po tym była gęsta jak śnieg w Zakopanem w styczniu. Ojciec zbladł.
Matka próbowała coś powiedzieć, ale zrezygnowała. Aniela spojrzała na mnie jak na kogoś, kto właśnie złamał niewidzialną umowę. A ja tylko wstałam, powiedziałam. Odpowiedź jest ostateczna. I wyszłam. Jeszcze nie wiedziałam, że ta decyzja rozpocznie lawinę, której nie da się zatrzymać. Wkrótce dowiedziałam się, co o mnie mówią. Jakie wersje wydarzeń zaczęli opowiadać innym. I jak daleko są gotowi się posunąć, by odzyskać kontrolę. Ale wtedy było już za późno. Co wydarzyło się dalej? Jakie konsekwencje przyniósł ten jeden gest sprzeciwu? I czy da się jeszcze wrócić do stołu, przy którym nikt nie słucha? Cisza po mojej odmowie była najpierw techniczna, jakby ktoś wyłączył dźwięk w filmie, ale obraz wciąż się ruszał. Nikt nie odważył się zadzwonić. Nikt nie zapytał, co czuję. Nikt nie zapukał do moich drzwi. Przez kilka dni łudziłam się, że może ten gest spokojny, ale jednoznaczny wywoła refleksję. Że może ktoś w końcu zrozumie, że nie chodzi o dom, ale o coś znacznie głębszego, prawo do granic. Ale tak się nie stało. Zamiast rozmowy przyszła reakcja. Cicha, lecz precyzyjna. Przemyślana. Najpierw dowiedziałam się od ciotki, że moja siostra płakała przez telefon. Że mówiła, jak bardzo ją zabolało moje odrzucenie. Jak bardzo liczyła, że jako starsza siostra zrozumiem. Potem zadzwoniła moja matka. Nie po to, żeby mnie zapytać, jak się czuję. Ale po to, żeby powiedzieć. Twoja siostra nie wychodzi z łóżka. Mówi, że czuje się jak nikt. Jak nikt. Słowo, które ja nosiłam w sobie od lat, teraz nagle przypisano jej, bo nie dostała kluczy do cudzego domu. Ale nie zaprotestowałam. Nie broniłam się. Nie tłumaczyłam. Zakończyłam rozmowę słowami. Nie jestem odpowiedzialna za jej emocje. Matka się rozłączyła bez pożegnania. Kilka godzin później Łukasz, mąż Anieli, napisał mi wiadomość. Zastanów się, Jagoda. To tylko dom. Ale przez to tracisz rodzinę. Zaskoczyło mnie, jak łatwo można odwrócić rolę winnego. To ja postawiłam granicę, a jednak to mnie zaczęto malować jako tą, która niszczy relacje. Kilka dni później, późnym popołudniem, ktoś zapukał do moich drzwi w Warszawie. Otworzyłam i zobaczyłam mojego ojca. Stał sztywno, w kurtce, którą pamiętałam z jego emerytalnej uroczystości. Możemy porozmawiać? Zapytał bez cienia uśmiechu. Wpuściłam go, niepewna, czy lepiej byłoby tego nie robić. Usiadł przy stole w kuchni. Nie napił się herbaty. Nie ściągnął kurtki. Zawiodłem się na tobie. Powiedział bez wstępu. Nie patrzyłam mu w oczy.
Spojrzałam na kubek, który trzymałam w dłoniach. Przez jeden dom doprowadziłaś do rozłamu. Nie poznaję cię. Chciałam zapytać, czy kiedyś mnie znałeś? Ale milczałam. Twoja siostra nigdy nie była silna jak ty. Zawsze się bała. Zawsze potrzebowała wsparcia. A ty, zamiast jej pomóc, zamknęłaś drzwi. Dosłownie. Patrzył na mnie z rozczarowaniem, które bardziej przypominało kontrolę niż ból. A ja, po raz pierwszy, nie spuściłam wzroku. Nie zamknęłam drzwi. Po prostu ich nie otworzyłam na cudze żądanie. A różnica jest fundamentalna. Ojciec wstał. Spojrzał na mnie jak na kogoś obcego. Kiedyś jeszcze tego pożałujesz. Tylko wtedy może już nie być do kogo wrócić. I wyszedł. Zostałam w kuchni, wśród cichego szumu lodówki i gęstego powietrza, które wciąż pachniało jego obecnością. Czułam się jak ktoś, kto właśnie wyszedł z sali sądowej, tylko że wyrok zapadł, zanim zaczęła się obrona. Kilka dni później dowiedziałam się, że w rodzinie krąży nowa opowieść. Jagoda jest zimna. Jagoda się zmieniła. Jagoda zazdrości Anieli. Zazdrość. Słowo, którego nigdy nie czułam, a które stało się narzędziem ich narracji. Bo łatwiej jest powiedzieć, że ktoś zazdrości, niż przyznać, że po prostu nie pozwala się już wykorzystywać. Nikt nie zapytał mnie o moją wersję wydarzeń. Nie było miejsca na moją prawdę. Cisza, która wcześniej była moją ucieczką, teraz stała się więzieniem. Ostatni raz zobaczyłam Anielę przypadkiem w galerii handlowej, na parkingu. Zatrzymała się, popatrzyła na mnie przez kilka sekund. Jej twarz była obojętna, ale głos, kiedy się odezwała, miał ostrze szkła. Nigdy nie chodziło o dom, Jagoda. Chodziło o ciebie. Ty zawsze musiałaś mieć coś, co cię wyróżnia. Nawet jeśli to tylko puste ściany. Nie odpowiedziałam. Bo gdy ktoś zarzuca ci egoizm tylko dlatego, że nie oddajesz swojego, nie ma sensu walczyć słowami. Wróciłam do samochodu i przez długą chwilę patrzyłam w kierownicę. Nie dlatego, że byłam zła. Nie dlatego, że było mi przykro. Ale dlatego, że po raz pierwszy zrozumiałam, że ta historia nie ma już wspólnego domu. Ale historia nie skończyła się na słowach. Kilka tygodni później dowiedziałam się, że ktoś był w moim domu w Zakopanem. Że drzwi były otwarte. Że na stole ktoś zostawił kubek z niedopitą herbatą. I wtedy zrozumiałam, że kiedy nie zabierzesz czegoś siłą, niektórzy spróbują zabrać to po cichu. Co zrobiłam? Jak odpowiedziałam? I dlaczego ten dom już nigdy nie będzie tylko moim miejscem ciszy?
Był środek tygodnia, szary poranek, typowy dla przedwiośnia. W Warszawie padał deszcz, nie taki burzowy, gwałtowny, ale drobny, natrętny, który osiadał na szybach i sprawiał, że wszystko wydawało się przygaszone. Otworzyłam skrzynkę mailową i wśród wiadomości służbowych znalazłam jedną, która miała zmienić bieg tej historii. Temat: drzwi były otwarte. Mail przyszedł od sąsiadki z Zakopanego, starszej kobiety, z którą wymieniłam kontakt awaryjnie, gdy budowałam dom. Napisała krótko. Dzień dobry. Przechodziłam obok pani domu wczoraj wieczorem. Światło było zapalone w kuchni. Drzwi od tarasu otwarte. Zaniepokoiłam się, bo myślałam, że pani przyjechała, ale nigdzie nie widziałam samochodu. Gdy przyszłam rano, drzwi wciąż były uchylone. Zadzwoniłam do sąsiada, zamknął wszystko. Dobrze, żeby pani sprawdziła. Zamarłam. Przez chwilę patrzyłam w ekran, nie rozumiejąc. Nie zostawiłam otwartych drzwi. Nikt nie miał klucza. Nikt nie powinien tam być. Jeszcze tego samego dnia wzięłam dzień wolny. Spakowałam najpotrzebniejsze rzeczy i pojechałam do Zakopanego. Jechałam prawie 6 godzin, w milczeniu. Radio było wyłączone. Myśli, głośniejsze niż jakikolwiek hałas. Próbowałam sobie przypomnieć. Czy kiedyś komuś pożyczyłam komplet kluczy? Czy mogłam być aż tak nieostrożna? Nie. Nigdy. I wtedy, między jednym zakrętem a drugim, pojawiła się myśl, której nie chciałam wypowiedzieć na głos. Aniela. Dojechałam późnym wieczorem. Las był ciemny i cichy, jakby wstrzymywał oddech. Podjazd był pusty. Drzwi wejściowe, zamknięte, ale nie na mój zamek główny. Na boczny. Taki, którego nigdy nie używałam. To był stary mechanizm, który miał pozostać do wymiany. Jedyny, którego klucz znajdował się w dokumentach projektowych, które w zeszłym roku zostawiłam kiedyś u rodziców, kiedy pomagałam ojcu w sprawach księgowych. Weszłam ostrożnie. Nic nie było zniszczone. Ale czułam zmianę. Powietrze było inne. W kuchni stała szklanka z resztką herbaty. Nie mojej. W łazience wisiał ręcznik w kolorze, którego nigdy nie kupiłam. W salonie oparcie kanapy było lekko przesunięte, jakby ktoś siedział tam długo, potem wstał i zapomniał poprawić. Nic nie zginęło. Ale ktoś był. Ktoś czuł się zbyt swobodnie. Usiadłam przy stole. Ręce miałam lodowate. I wtedy poczułam coś więcej niż złość. To było upokorzenie. Tak głębokie, jakby ktoś splunął mi w twarz, nie używając ani jednego słowa. Następnego dnia zadzwoniłam do matki. Głos miała chłodny, ale nie zaskoczony. Słucham? Kto był w moim domu?
Cisza. Matko, pytam poważnie. Nie wiem, o czym mówisz. Ktoś tam był. Światła zapalone, ręcznik, herbata. Ktoś miał klucz. I ktoś czuł się jak u siebie. Jej odpowiedź była niemal teatralna w swoim spokoju. A po co ci on teraz, ten dom, Jagoda? Przecież ty tam tylko od czasu do czasu. To było dokładnie to zdanie, które słyszałam od ojca. Od Anieli. Po co ci on, kropka. Ty już masz wszystko. To nie był przypadek. To był plan. Tego samego dnia zadzwoniłam do ślusarza. Zmieniłam wszystkie zamki. Wysłałam wiadomość zbiorczą do rodziny. Dom w Zakopanem nie będzie już dostępny dla nikogo poza mną. Klucze zostały wymienione. Każda próba wejścia zostanie zgłoszona jako naruszenie prywatności. Nie odpowiedzieli. Ale ich milczenie brzmiało jak wyrok. Kilka dni później, wróciwszy do Warszawy, znalazłam coś pod drzwiami. Nieduża koperta. Bez podpisu. W środku zdjęcie mojego domu w Zakopanem, zrobione z zewnątrz, o zmierzchu. I jedno zdanie, wydrukowane czcionką Times New Roman, bez podpisu. Można mieszkać w miejscu, nie mając do niego prawa. Ale można też mieć prawo i nigdy nie czuć się u siebie. Kropka. Trzymałam to zdjęcie przez kilka minut w dłoniach. Nie było podpisu. Ale nie potrzebowałam go. Wiedziałam, kto to napisał. To miał być mój azyl. Teraz stał się sceną cichej wojny. I dopiero wtedy zrozumiałam, że w tej rodzinie nie chodziło nigdy o dobro wspólne. Zawsze chodziło o kontrolę. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Bo gdy podjęłam ostateczną decyzję, nie przewidziałam, że sprowokuję coś, co będzie miało konsekwencje nieodwracalne. Co zrobiłam? Jak daleko się posunęłam, żeby raz na zawsze zakończyć tę grę? Minęły 3 miesiące od ostatniego telefonu. Od wymiany zamków. Od tej jednej wiadomości, która do dziś leży w mojej szufladzie, zdjęcie mojego własnego domu, podpisane zdaniem, które miało mnie zranić, ale ostatecznie mnie uwolniło. Nie wydarzyło się już nic spektakularnego. Nie było procesu. Nie było krzyków. Tylko ta nowa, gęsta jakość ciszy, cięższa niż jakiekolwiek słowo. Z dnia na dzień moja rodzina przestała istnieć w moim życiu. Nie symbolicznie, faktycznie. Nie dostałam zaproszenia na urodziny matki. Nie wiedziałam, że Aniela urodziła dziecko, dopóki nie zobaczyłam zdjęcia przypadkiem, przeglądając profil dawnej znajomej. Ojciec usunął mnie z kontaktów.
Cisza, tym razem, była bronią zbiorową. Ale, paradoksalnie, nie bolało mnie to tak, jak mogłoby kiedyś. Może dlatego, że pierwszy raz w życiu to ja wybrałam siebie. W czerwcu, kiedy śnieg w Zakopanem zniknął całkowicie, pojechałam tam po raz pierwszy nie jako uciekinierka, ale jako właścicielka bez poczucia winy. Kiedy zamknęłam za sobą drzwi, poczułam coś dziwnego, spokój. Nie ulgę, nie euforię, tylko ciszę, która nie bolała. W salonie powiesiłam nową zasłonę. Kupiłam dywan, który podobał mi się od dawna, ale zawsze odkładałam zakup na kiedy indziej. W szafkach były moje kubki, moje herbaty, mój rytm. Wreszcie, bez potrzeby tłumaczenia się, dla kogo to wszystko i po co. W pierwszą niedzielę lipca, wróciwszy z Zakopanego, zastałam list w skrzynce. Prawdziwy list, na papierze, w eleganckiej kopercie. Rozpoznałam pismo matki. Były tylko 4 zdania. Czasem to, co dla jednych jest przestrzenią, dla innych jest pustką. Nie rozumiemy cię. Ale nie próbujemy już. Żyj spokojnie. Nie płakałam. Nie zniszczyłam listu. Schowałam go do tej samej szuflady, co zdjęcie z herbatą i kartkę ze zdaniem. Można mieć prawo, a nie czuć się u siebie. Kropka. 3 przedmioty. 3 etapy tej samej decyzji. Pod koniec lipca, w jednej z warszawskich kawiarni, zobaczyłam znajomą twarz, Łukasz, mąż Anieli. Siedział sam. Widział mnie. Skinął głową. Po chwili podszedł. Cześć, Jagoda. Cześć. Patrzył chwilę, po czym powiedział coś, czego nigdy się nie spodziewałam. Dobrze zrobiłaś. Zaskoczona spojrzałam na niego. Uśmiechnął się lekko, ale smutno. Mieliśmy nadzieję, że ugniesz się, jak zawsze. Wiem. Ale to, że się nie ugięłaś, nauczyło nas czegoś. Czego? Że niektórych rzeczy nie da się wziąć tylko dlatego, że ktoś ich nie używa. Milczenie między nami było czyste. Nie zaciążyło. Kiedy wyszedł, zostawił na stoliku tylko słowa, ale one ważyły więcej niż cała rodzinna narracja. Dziś dom w Zakopanem jest wciąż mój. Nie dlatego, że mam akt własności. Nie dlatego, że zmieniłam zamki. Ale dlatego, że już nie muszę nikomu tłumaczyć, dlaczego go nie oddałam. Nie trzeba było wojny. Nie trzeba było krzyków. Wystarczyło jedno, konsekwencja. W tej historii nie ma triumfu. Nie ma happy endu. Jest tylko kobieta, która po raz pierwszy nie odsunęła się na bok. Nie jestem pewna, czy kiedyś znów usiądziemy przy jednym stole. Ale dziś wiem jedno. Nie każde miejsce trzeba dzielić. Nie każdy mur trzeba burzyć. Czasem wystarczy go po prostu nie przesunąć i poczekać, kto pierwszy przestanie próbować go przekroczyć.